Czym jest literatura obozowa?
No słuchaj, na obozie to kojarzy mi się, że siedzisz sobie z gronem przyjaciół, jest ognisko, e, pijecie sobie piwko, jesteście, wiesz, w gronie natury i możecie czytać jakieś straszne opowieści.
Cześć, z tej strony Adam Drzewicki i zapraszam na specjalny odcinek z Pawłem dla pieniędzy.
W dzisiejszym odcinku lektury maturalne.
Zaczynamy! Co zrobił król Edyp, czego ty nie chciałbyś zrobić?
Przespał się z matką swoją? To, To było to?
Tak jest. Tak jest.
Czy to... Nie, nie, nie on ukradł ogień.
Nie, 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 nie.
Zabił żonę?
Coś gorszego.
Nie wiem, gwałt? Pierwsze co mi przychodzi do głowy.
W dobrą stronę idziesz.
Wywołanie jakiejś wojny?
Zabił swoją, swoją teściową.
To było coś innego.
Hmm.
Stosunek?
Ja, jaki...
Kolega tam z tyłu pokazuje, że...
Dobra, to masz podpowiedź. Z kim nie chciałbyś mieć stosunku?
Ze swoją siostrą.
To nie gra o tron, ale jesteś blisko.
Czyli tam jakieś kadzirodztwo było grane, można powiedzieć.
Tak, tak.
Mhm, dobra, to coś czuję, że nie wiem, ku kuzyństwo może?
Niestety Gorzej.
nie? Zimno? Dobra.
Zabił ojca, uprawiał z matką seks i miał dziecko z matką.
Wow, nieźle.
Nie wiem, zabił kogoś w jakiś taki okrutny sposób.
A czy za miłość też można nienawidzić?
Ale nie powiem nic, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Czym zajmowała się lichwiarka?
Lichwiarka to była osoba pieniążki pożyczała, nie? Lichwą się zajmowała i to jest Nielegalne w Polsce.
Dokładnie. Dokładnie tak.
Coś handlarką, czy ona kradła i sprzedawała? Nie pamiętam dokładnie.
Spowiednik i spowiedź, tak lichwiarka i?
Lichwiarka i lichowanie.
E, pracowała w urzędzie skarbowym.
Praniem?
No nie, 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 nie. A z, w Zbrodni i karze może pamiętasz, była lichwiarka, to był taki zawód.
Może coś z jakimś wózkiem, że ona coś przewoziła?
Czemu pytam o to w tym odcinku, o akurat o lichwiarkę?
Nie mam pojęcia.
Coś, ktoś coś z nią zrobił i z jej siostrą.
Chodzi o stosunek?
Nie. Ktoś miał do nich negatywny stosunek.
Negatywny stosunek, ale zrobił coś im?
Tak.
Zabił?
Tak.
Drastycznie?
Drastycznie, siekierą.
No to dobrze.
To była jakaś książka, tak, dobrze myślę?
tak tak, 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 tak. I tam lichwiarka została zabita siekierą.
Nie wiem, balladyna?
Lichwiarka, nie wiem, może nowoczesna prostytutka?
<laughs> Nie, to była podpowiedź z tą pożyczką.
Aha! Nie wiem, no to może była pani po prostu z banku.
A dlaczego o to pytam w tym odcinku?
Nie wiem, chcesz mi pożyczyć pieniądze?
Nie.
A chcesz pożyczyć ode mnie pieniądze?
Nie, nie, też nie. A dlaczego zabił?
Się chciał wyżyć chyba, no.
Podpowiedz mi.
No, jest pewna znana lichwiarka z literatury. Kojarzysz może Zbrodnię?
Zbrodnię, oczywiście. Bardzo fajna książka.
Tak.
Tam coś na zamku się działo, zabijali się też, bili się między sobą.
Nie, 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 nie. Przyszedł jeden koleś z siekierą i coś zrobił.
Odrąbał jej rękę, nie wiem, palec. Pożyczałem... <laughs> Ja nie pożyczam pieniędzy.
Nie, ja nie wiem, czy ty pożyczasz. Ty się do niczego nie musisz przyznawać.
Dobra, Okay.
W jakiej lekturze przeczytasz, mój drogi, o przygodach Zbyszka, Danusi i Juranda?
To Krzyżacy.
Zgadza się.
Krzyżacy?
Tak jest. Autorstwa?
Bolesław Prus.
E, W lekturze Zbyszka, Danusi i Juranda.
W Konradzie?
W Konradzie? Nie, nie, nie.
Nie?
Nie, to wejdzie w odcinku na pewno. Pan Tadeusz.
Pan Tadeusz.
Nie, to nie będzie Pan Tadeusz, bo to... E, czekaj, to będzie jakiś chłopi. O, chłopi. Ja, moja odpowiedź to chłopi.
Chłopi, okej.
Kto napisał Tango Mrożka?
Mrożek. Też nie wiem, nie wiem.
A to jest... Nie, tango to z Hiszpanii, to nie może być Polak. Nie no, jest Polak.
Tego też nie wiem. Bracia Mroczkowie.
Nie wiem.
A Tango Mrożka?
Kto napisał Granice Nałkowskiej?
Nie mam pojęcia.
A Tango Mrożka?
Nie mam pojęcia.
A Proces Kafki?
Nie mam pojęcia.
Dlaczego Danusia rzuciła na głowę Zbyszka białą chustę?
No po to, żeby go nie stracić, w takim sensie, żeby nie odcięto mu głowy.
Dokładnie.
Zdradził ją.
Z kim mógł ją zdradzić?
Z jego poprzednią dziewczyną. Coś...
Czy ona jeszcze y, coś chciała wyrazić poprzez ten gest?
A, no tak, pewnie chciała go e, ośmieszyć.
Czekaj, czy to nie jest przypadkiem? To jest Pan Tadeusz.
Ponieważ chciała, żeby wrócił?
Nie wiem, jako obietnica swojego dziewictwa.
A to ciekawa teoria.
No i mu oddała tą chustę, żeby się ofiarować mu.
A dlaczego akurat w tym momencie to zrobiła?
E, umierała.
Czy ona to zrobiła, ponieważ był pewien problem z posłem krzyżackim?
Miała wyjść za kogoś innego, a chciała za właśnie Zbyszka.
Dlaczego to mogła zrobić? Jakie mogły być powody?
No to żeby go tak zaklepać przed innymi dziewczynami, to o to chodziło? <laughs> No jak związek się na Facebooku ustala, to żeby inni po prostu nie podbijali, to coś takiego.
tak, To kiedyś było z chustą, tak?
No, no tak.
Nie wiem, żeby nic nie widział na przykład.
Ograniczyć jego pole widzenia.
Dokładnie.
Takie błogosławieństwo jej.
Pobłogosławić.
Coś w tym stylu, tak. Że tak na jego walkę, Że tak wierzy w niego.
Rozumiem.
Bo on ją uratował, ich to było w podziękowaniu, żeby później okazać też jemu swoją wdzięczność i miłość.
Żeby go uspokoić.
Żeby go uspokoić?
Na przykład.
Groziła mu szubienica, więc y, uspokojenie byłoby dobre.
To, to może, żeby nie widział, co go czeka.
Czym zajmował się Stańczyk?
On był chyba błaznem nadwornym. Tak mi się wydaje.
Znowu masz rację.
Jakimiś zbrodniami się zajmował? Jakimiś...
Nie, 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 nie.
Czymś związanym psychiką, z psychiką?
Nie, jeszcze nie te czasy, jeszcze Freuda nie było.
Nie wiem, no może w stadninie koni pracował.
Od Stańczyk stadnina.
Why not?
No kto taki zrelaksowany siedzi na tronie?
Nie wiem, trupem mógł być jakiś.
No nie, no nie.
To był jakiś w tym takim, w tych takich nudnych, w Dziadach to było?
Nie, też go możesz kojarzyć z pewnego obrazu.
Nie wiem, Wodzirej <laughs> jakiś.
Wodzirej? To jest, to jest dobra podpowiedź za kamerę od dziewczyny.
Nie wiem, był jakimś pisarzem.
Czym jest literatura obozowa?
Ona jest pisana przez więźniów łagrów i obozów koncentracyjnych i dotyczy właśnie ich przeżyć z tym związanych.
Tak Tak jest, bardzo dobrze, bardzo dobra odpowiedź.
Że na przykład na wojnie e, właśnie żołnierze piszą sobie jakieś teksty, które załóżmy zagrzewają ich do walki.
Jak ktoś bierze książkę na obóz?
Ty, ty brałaś książkę na obóz?
<laughs> Nie, to widać.
Była to literatura czytana przez ludzi mieszkających w obozie.
Jakim obozie?
Tak strzelam.
Takim wakacyjnym obozie?
Bardziej mi się wydaje wojskowym.
A to jaka to mogła być literatura? Jesteśmy żołnierzami.
Patriotyczna.
Patriotyczna. Coś jeszcze? Sobie czytałem.
No to w sumie jakieś świerszczyki.
Świerszczyki.
<laughs> Czy coś takiego.
No.
Może literatura, która była pisana podczas, nie wiem, jakichś yy, obozów, nie wiem, pisana nielegalnie, pod cenzurą jakąś, nie wiem.
Ale kogo cenzurą?
Państwa, zaborcy.
Obozowa na zasadzie, że taka zaborcza, tak, że są zabory.
Na przykład.
I na przykład w zaborze pruskim i piszą takie te.
Dokładnie.
No słuchaj, na obozie to kojarzy mi się, że siedzisz sobie z gronem przyjaciół, jest ognisko, e, pijecie sobie piwko, jesteście, wiesz, w gronie natury i możecie czytać jakieś straszne opowieści.
Dziejąca się gdzieś w przyrodzie?
Na zasadzie, że mamy jakiś obóz, tak, w lesie i tam...
mhm.
Dobra, to co tam możemy czytać? Jaką literaturę?
Opowieści, horrory?
Horrory.
Książki pisane na obozie.
Jedziesz na obóz, zabierasz ze sobą zeszyt, pióro i, i piszesz?
No, tak bym to stwierdził. tak, no, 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 no.
Pewnego rodzaju takie lekkie książki. Literatura obozowa.
Ko- kodeksem moralnym?
Który?
Przystosowuje nas do życia w obozie. I wszystkie takie zasady, reguły, whatever.
Zośka, Alek i Rudy, jakiej lektury są bohaterami?
Kamienie na szaniec.
Tak jest. A kim jest Zośka?
Zośka to jest mężczyzna niestety.
Z jakiej lektury kojarzysz Zośkę, Alka i Rudego?
Może Dzieci z Bullerbyn?
Miasto trzysta cztery?
Pamiętasz, kim jest Zośka?
Jest kobietą.
Czy gdyby Zośka e, chciała się z tobą umówić, czy ty byś przystał na propozycję?
Nie wiem, być może tak.
Czy ty umówiłbyś się z Zośką?
Z Zośką. Całkiem niegłupie imię, więc myślę, że
Imię Zośka ci się podoba, mogłoby być miłe, jakbyście się umówili.
chociaż, Chociaż to źle, bo moja dziewczyna mnie teraz zabije, jak usłyszy, że się Zośka podoba.
Tym bardziej jak się dowie, że Zośka był facetem. Powiedz coś na temat Zośki.
Bardzo miła, uprzejma dziewczyna. Waleczna, sercem, duchem, piękna oraz bardzo odważna.
Zośka według ciebie jest archetypem matki Polki?
W sumie można ją za taką uznać.
Źle. A Zośka?
Lektura, a Zośka to ta piękna blondynka, która ich tam podrywała wszystkich.
A proces Kafki?
Kafka.
A tego to nie miałam, to nie powiem.
Nie wiem.
To na pewno wiesz. Proces Kafki.
Na sto procent nie wiem, wiesz co, nie przychodzi mi nic do głowy naprawdę, jak słyszę.
Ale poczekaj, proces Kafki.
No nie wiem.
Kochanowski.
Kochanowski.
Tak bym powiedział.
Nie wiem.
A proces Kafki?
Nie wiem, strzelałbym w Wisławę Szymborską.
Nie, nie wiem. Nie mam pojęcia.
Co wspólnego mają chłopi z Nagrodą Nobla?
E, Władysław Reymont dostał za chłopów właśnie Nagrodę Nobla.
Tak jest, bardzo dobra odpowiedź, super.
Bolesław Prus dostał za niego, za to Nobla.
Film dostał Nagrodę Nobla?
Nic.
Dlaczego?
A dlaczego by nie?
Nic. Mieli w ogóle coś wspólnego ze sobą?
Chłopi z Nagrodą Nobla?
No, no tak.
Kto więcej ziemniaków zbierze?
przykład.
Nie no, świry, ale kto większego ziemniaka zbierze? Takie rekordy, tak?
A gdzie zbierali?
W ziemi.
Pewnie jakiś taki chłopiec sobie miał Nagrodę Nobla, co nie?
Czym był fiut z wiatrówki?
To był oddźwięk wystrzału wiatrówki.
Cholera, zgadza się. Znowu nie dał się wpuścić w maliny.
I To była jaka część mowy?
Onomatopeja.
Chciałem to powiedzieć.
Powiedzieliśmy w tym samym czasie.
zdążyłem.
Może zużyty ten pocisk?
Pewnie to co śród.
To nie, ale jesteś blisko.
Ja wiem, że to jest to takie, co się czyści? Nie, bo wiatrówki przecież to jest na wiatr, a nie na proch.
Nic mi to nie mówi, to akurat kompletnie.
Na tym się nie znasz.
Nie znam się.
Nie znasz się na fiutach.
Nie.
Z wiatrówki.
No, no z wiatrówki to już tym bardziej się na pewno nie znam, o co chodzi z fiutem z wiatrówki. Um.
No może to ci się kojarzy z ustrzeleniem czegoś?
Nie wiem, może strzelał z wiatrówki, czy co, nie wiem, i se sam przestrzelił fiuta. Jaką trajektorię by musiał mieć to, żeby strzelić?
A chodzi o erekcję?
O erekcję?
No bo nie wiem.
To fiut z wiatrówki, co Mickiewicz mógł mieć na myśli?
Spust.
Ale jaki to był spust?
Dalekobieżny.
Dalekobieżny. Fiut z wiatrówki. Z czym ci się kojarzy fiut?
Lepiej nie mówić, czy mi się kojarzy.
Mhm.
Śród!
W którym się?
Strzelano!
Strzelano się.
Nie, bardziej wolę bardziej myśleć o cipkach niż o fiutach.
A Bogurodzice?
Autor nieznany.
Tak jest.
Bogurodzica.
Bogurodzica. To była lektura ze średniowiecza. To pamiętam.
Ja tak strzelę Chopin?
A kto jest autorem Bogurodzicy?
Stary, ja wiem. Tylko ja zapomniałem teraz. A na jaką literę? Inicjały?
No właśnie nie podpowiem ci tego.
To był jakiś kompozytor? Jakbym miał pierwszą literę, to jestem pewien, żebym powiedział, ale nie mam, więc <laughs> ciężko.
Bo właśnie nie wiemy, kto był autorem. Tyle mądrości już nam na dzisiaj wystarczy.
A my zaraz sprawdzimy dla Was z Adamem, czy bardziej opłaca się pójść do liceum, czy może do technikum. Kliknijcie w link i sprawdźcie w nowym odcinku Dla Pieniędzy.
Zapraszamy!